Cześć, zapraszam teraz na przekaz dla zodiakalnego byka na pierwszą połowę czerwca. I ten przekaz też jest taki dedykowany tej energii związanej z nowiem w Bliźniętach, która co prawda już była jakiś czas temu, no ale ja tak staram się właśnie te, te czytania robić tak od nowiu do pełni i, i staram się trzymać tego systemu, więc jeśli Wam się podoba taki styl, to, to zapraszam. Może znajdziesz tutaj coś dla siebie. <clears throat> Jakąś chrypę zaczęłam mieć w tym momencie, więc zobaczymy, jak to będzie. Co tutaj dla Was, drogie byki? Hmm. Ups. Dobra, coś chciało tutaj wypaść tak, tak nagle. Szóstka kielichów i czwórka mieczy. Więc zaczynacie tak introspektywnie, tak właśnie nostalgicznie wręcz. I, i myślę, że to jest właśnie uzasadnione tym, że, że potrzebujecie takiego czasu odpoczynku, takiego właśnie czasu dla siebie, który reprezentuje ta czwórka mieczy. Więc jeśli masz teraz jakiś gorszy czas, to daj sobie tą chwilę odpoczynku. Twoje ciało ci próbuje coś powiedzieć. I na przykład to, to jest właśnie to, żeby, że tutaj właśnie chciałam powiedzieć, żeby nie działać, ale tutaj <laughs> wyszedł mag i słońce, więc to są takie właśnie karty o działaniu, takie bardzo mocne nawet. Więc tutaj, chociaż też mi przyszło na myśl, że właśnie możesz dużo zrobić, nawet kiedy dajesz właśnie tą przestrzeń, żeby się rzeczy same działy, że to, to takie działanie w naszym takim ludzkim pojmowaniu to niekoniecznie zawsze, zawsze jest takie poprawne <laughs> rozumowanie tego, tego słowa, tak? Że można też dać, dać po prostu przestrzeń rzeczom, żeby się same działy, że one też w jakiś sposób oczywiście są tworzone przez ciebie, bo ty wszystko kreujesz, co jest wokół ciebie. Ty, ty kreujesz swoją rzeczywistość. O tym jest karta maga. Tutaj karta słońca z kolei mówi właśnie o tym, że, że ta siła ta, taka właśnie do działania to jest, to jest w ogóle część męska, czyli takie coś, co widzimy gołym okiem.
Coś, co widzimy w ciągu dnia i, i tutaj nie ma raczej tego spoczynku, jest po prostu działanie. Więc y, zobaczmy, bo to tak trochę widzę jako y, taki trochę paradoks, ale może właśnie tutaj o to chodzi. Może tutaj musisz się czegoś nauczyć, że, że to może być paradoks, że twoje manifestacje to niekoniecznie to w ogóle musi być tak krok po kroku, jak gdzieś usłyszałeś, jak być może się nauczyłeś i, i próbujesz to wdrożyć. Tutaj siódemka mieczy mówi o braniu czegoś za dużo na siebie, że tutaj um, masz trochę za dużo tej wiedzy, że tutaj właśnie um, wprowadź trochę tej swojej cząstki, który, która wyszła tutaj na początku, tej takiej kwintesencji ciebie, tego, co ciebie tworzy. I, i właśnie może ta część, która, y, która ciebie tworzy, to jest właśnie w takim uśpieniu teraz, że to jest takie y, jakby niedziałające teraz. I wiem, że to brzmi tak, że o kurczę, co, to co ja mam teraz zrobić? Mam po prostu zacząć działać, ale ja nie wiem, co mam robić. I ja, ja wierzę w to, że, że kiedy my jesteśmy w stu procentach sobą, to rzeczy dzieją się właśnie adekwatnie do tego, do tej naszej wibracji, którą my, my wibrujemy, którą my wysyłamy do wszechświata, że wszechświat nam odpowiada tą wibracją, którą my wysyłamy. Więc jeśli robimy wszystko w zgodzie ze sobą, no to, to w ogóle nie ma takiej opcji, żeby przyszło do nas coś, czego my nie chcemy. Bo, bo jeśli jesteśmy właśnie tak w stu procentach sobą, jeśli potrafimy się cieszyć z tego, co jest, <laughs> z tego, czym jesteśmy i, i właśnie co sobą reprezentujemy, tak, jakie wartości wyznajemy, no to właśnie spotykamy te rzeczy, które dają nam to potwierdzenie. No i tutaj mówię o tym, że być może za dużo masz takich nie swoich przekonań, że gdzieś tam usłyszałeś bądź usłyszałaś, że no manifestacja to się robi w ten sposób, że, że to po prostu trzeba tak krok po kroku. Tutaj jest mm, taki rodzaj manifestowania nazwany konkretnie w ten sposób, tutaj taki. No i, i ty tego w ogóle nie czujesz, więc no nie będzie się to sprawdzać, więc, <laughs> więc tutaj mówię o czymś takim, że, że taką właśnie nie swoją wiedzą ciężko coś wykrzesać.
I, i tutaj też na potwierdzenie mam tą ósemkę kielichów, że, że czas teraz się pożegnać z czymś, co ci w ogóle nie służy, że kiedyś ci to mogło właśnie przynosić jakieś efekty, no ale sobie może zdałeś sprawę, że, że to nie jesteś ty jednak, że to właśnie nie twoja droga, że tutaj coś innego jest dla ciebie. Siódemka buław wypadła i, i tutaj jest właśnie to potwierdzenie. Jest coś innego dla ciebie, jest właśnie ta droga, w której ty będziesz się czuł super, w której ty będziesz się czuł spełniony. Ona tam jest, tylko musisz ją tak, tak odkopać, tak jakby odgruzować. Tak widzę, że ona jest tak po prostu mm, stłamszona takimi e, nieswoimi przekonaniami. Czasami właśnie mm, najlepsze jest y, odetchnąć się, czy <laughs> odetchnąć, <laughs> co ja w ogóle mówię, odciąć się od bodźców, żeby, y, żeby zacząć słyszeć swój głos. I myślę, że tutaj właśnie potrzebowałeś tego usłyszeć. Jest tutaj dziewiątka kielichów oraz as kielichów i mamy gwiazdę na końcu. No więc to jest naprawdę mm, proces takiego leczenia dla ciebie. Może nie leczenia, może bardziej takiego właśnie dochodzenia do siebie, bo to jest tak trochę czasami nazwane właśnie uproszczone w takie właśnie tutaj jest jakieś leczenie, tutaj jest jakieś no właśnie odnajdywanie siebie to jest bardziej. To jest właśnie odnajdywanie swojego głosu, bo ty masz w sobie ten, ten swój głos, tą, tą taką cząstkę siebie, która jest niezmienna od, od dziecka, tak? Która jest w ogóle, kiedy my jesteśmy dziećmi, to w ogóle ta nasza kreatywność, wyobraźnia, to jest takie niepohamowane. My robimy to, co czujemy i, i to, co chcemy, to, co mamy na myśli i nie ma w ogóle żadnego stopowania nas w tym. Więc tutaj jest yy, właśnie ta droga, żebyś ty zrzucił te nie swoje rzeczy, żebyś ty tak yy, no, zaczął właśnie błyszczeć tym swoim światłem, które tutaj yy, wyszło na koniec. I yy, do tego właśnie prowadzi ten, yy, ta cała droga <laughs> do tego właśnie zrzucenia tych nie swoich warstw i, i uleczenia siebie. I, i my tutaj na końcu właśnie otrzymujemy taką czystą, nieskazitelną wersję ciebie, która na początku właśnie przyszła w takim przypomnieniu, że dostajesz słońce, tak? I, i my tak, ja to widzę, że ty tak się budzisz z takiego, z takiej trochę hibernacji i Takim właśnie masz to oślepienie tym słońcem i nawet nie jesteś świadom, że, że ty też jesteś tym słońcem, no bo gwiazda też jest słońcem, prawda? Więc, więc tutaj na końcu odnajdujesz siebie, ale potrzebujesz do tego właśnie być może też jakiejś pomocy, że to słońce, które tu wyszło, to jest takie właśnie z zewnątrz, to jest ktoś, kto ci pomoże, to jest jakiś e, może podcast, jakiś e, fajny film na YouTubie, który, który cię tak pobudzi, który pomoże ci tak e, się trochę ocknąć, albo po prostu jakaś inna osoba, która powie ci coś fajnego, mm, która cię jakoś poprowadzi, e, albo to może być tak właśnie zebrane w e, kilka takich kolektywnych e, rzeczy, które obudzą w tobie na sam koniec twoją taką prawdziwą wersję siebie. Dobrze, więc myślę, że będę na tym kończyć. Bardzo Ci dziękuję za to czytanie. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, to daj łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Cześć!